Legia Warszawa powstała 100 lat temu. W Legionach Piłsudskiego zrodziła się wtedy koncepcja zawiązania drużyny legionowej. W Muzeum Legii na Łazienkowskiej najstarsze zdjęcia sprzed lat. Są tu także liczne pamiątki przypominające o słynnych zawodnikach klubu, przede wszystkim o piłkarzach, ale nie tylko. Na murawie stadionu przy Łazienkowskiej podpisano właśnie porozumienie o współpracy miasta z klubem w roku stulecia Legii. Zaplanowano wiele wydarzeń. W Łazienkach w Teatrze Królewskim cykl Salony Poezji. Salony to spotkania, podczas których aktorzy czytają dzieła polskiej i światowej literatury.
Czym odpędzić te smutki złowieszcze?
Gdyby ojciec żył jeszcze! Ach, gdyby żył jeszcze!
W marcu spotkania poświęcone zostały twórczości francuskiego dramaturga i wybitnego przedstawiciela baroku Jean Racine'a.
Serce syna inaczej bić w piersiach nie umie. Aleś już uczcił godnie święte ojca imię.
Słuchaliśmy fragmentów Bereniki, tragedii w 5 aktach z 1670 roku. W warszawskiej Operze Kameralnej próba spektaklu Ariodante Georga Friedricha Händla w reżyserii Krzysztofa Cicheńskiego. To pierwsza polska sceniczna premiera tej opery. Projektując scenografię, artyści połączyli różne współczesne konwencje i style, rezygnując z odtwarzania barokowej czy średniowiecznej scenerii. Fabuła spektaklu skupiona jest wokół opowieści o zakochanym Ariodante, który ma poślubić swoją wybrankę Ginewrę, ale na drodze szczęściu stają liczne intrygi. Podczas wystawy samurajskich mieczy w Wydziale Informacji i Kultury Japońskiej odbył się pokaz szermierki takimi mieczami. Miecze te zostały wykonane współcześnie przez Michała Piotrkowicza, malarza, konserwatora sztuk pięknych, który jest także dyplomowanym szlifierzem i testerem tych mieczy.
Pan Michał obok stopni mistrzowskich w japońskich sztukach walki ma czwarty dan w szermierce samurajskiej Batodo. Jest też instruktorem w Warszawskiej Szkole Samurajów. Na Uniwersytecie Muzycznym Fryderyka Chopina koncert w wykonaniu studentów klas organów oraz uczniów Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych nr 1 w Warszawie. Mistrzowie polifonii to inwencje dwugłosowe Bacha w transkrypcji na organy Maxa Regera. Czyli te same utwory w brzmieniu najpierw fortepianowym, a następnie organowym.
www.um.warszawa.pl.